Zadanie sześć cztery. Podaj imiona i nazwiska wszystkich uczniów, którzy byli nieobecni szóstego czerwca. E, kwietnia, nieważne, szóstego. Wszystkich uczniów, którzy byli nieobecni, to znaczy tacy, których wejść tutaj w ogóle nie ma. Myślę, żeby to zrobić tak. No znowu przyda nam się dzień, czyli funkcja day dla kolumny wejście, albo wyjście, to właściwie wszystko jedno. Dobra. Który ma być? Szósty. Szósty. To tak, jeżeli teraz sobie wprowadzę po pierwsze filtry, po drugie wyfiltruję tylko szósty, a to, co zostało wyfiltrowane, posortuję po I D ucznia, no to mogę powiedzieć, że tak, te liczby powinny teraz iść kolejno, chyba że nie. Na przykład tutaj jest widać luka, czyli osiemnastka jest jedną z tych, o które będzie chodziło. To można by zrobić tak, że na przykład ciekawe, czy gdzieś się zdarzy sytuacja, że między tymi dwoma numerami będzie brakowało więcej niż jednego. Hmm. To może tak. To jeżeli ta różnica, numer bieżący minus poprzedni, oczywiście po posortowaniu, jest większa niż jeden, no to ją wyświetla. To wyświetla to minus to. A w przeciwnym razie to nie wiem, na razie niech nic nie wyświetla. Dobra, można by to zobaczyć, czy wcześniej gdzieś ma rację bytu. Nie ma. No i teraz, czy zechce szanowna formuła się sama przenieść w dół? Chyba zechciała. O, gdzieś się pojawiają dwójki. Co jest? Czyżby tylko trzy? Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Czyli właściwie, właściwie to można by było od razu powiedzieć, co to są za numery, jakie są nam potrzebne. dziewiętnaście, nie, nie dziewiętnaście, tylko osiemnaście.
Więc, o, zaraz. Yy, osiemnaście, później sześćdziesiąt pięć, nie tu, uczeń, sześćdziesiąt pięć i osiemdziesiąt sześć. O, zrobię takie ręczne filtrowanie. Co trzeba było podać? Imiona i nazwiska uczniów, którzy byli nieobecni szóstego. No to wychodzi, że te imiona i nazwiska to właśnie te. No i to by kończyło zadanie sześć cztery, jak i cały arkusz.